Gromkie eksplozje rozświetlają nocne niebo głęboko w Rosji. Ukraińskie drony ponownie trafiły w swoje cele, a tym razem jest to kluczowa rosyjska fabryka dronów. dwudziestego trzeciego kwietnia ukraiński sztab generalny poinformował, że w nocy poprzedzającej atak dronem uderzył w zakład w specjalnej strefie ekonomicznej Alabuga w Republice Tatarstanu w Rosji. Atak został przeprowadzony przez ukraińskie siły systemów bezzałogowych we współpracy z innymi rodzajami wojsk. Alabuga jest oddalona o około sześćset dwadzieścia mil od granicy Ukrainy z Rosją, pokazując po raz kolejny zdolność Ukrainy do unikania rosyjskiej obrony powietrznej, aby uderzyć głęboko w terytorium rosyjskie, daleko od linii frontu. Rosja jak zwykle zbagatelizowała ten atak. Rosyjskie Ministerstwo Obrony twierdziło, że rosyjska obrona powietrzna zestrzeliła ukraiński dron w Tatarstanie około dwadzieścia dwa dwanaście czasu lokalnego, nie podając dalszych szczegółów ani nie wspominając konkretnie o Alabudze. Jednak Astra i inne kanały na Telegramie podzieliły się rzekomymi nagraniami zestrzelenia drona, a kanał Shot zidentyfikował drony jako Aeroprakt A dwadzieścia dwa i Uniwersytet Jagielloński, dwadzieścia dwa bezzałogowe statki powietrzne. Aeroprakt A dwadzieścia dwa Foxbat to ukraiński dwumiejscowy samolot ultralekki z wysokim skrzydłem i trójkołowym podwoziem, znany ze swojej wszechstronności i prostoty, z konstrukcją łączącą metal i kompozyty dla trwałości i lekkości. Wszedł do produkcji w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, roku jako cywilny mikrolot, jednak został zmodyfikowany przez ukraińskie siły na długodystansowy bezzałogowy pojazd bojowy, czyli Unmanned Combat Aerial Vehicle, do użytku wojskowego. osiemdziesiąt sto kilometrów prędkość przelotowa, sto mil Hari, z zasięgiem lotu wynoszącym około sześćset osiemdziesiąt trzy mile, Alabuga na pewno jest w jego zasięgu. Uniwersytet Jagielloński dwadzieścia dwa Airborne to wielozadaniowy ukraiński bezzałogowy samolot uderzeniowy opracowany przez Ukraina Jet, zdolny do działania w warunkach dziennych i nocnych, a także we wszystkich warunkach pogodowych. Może latać na dziewiętnaście tysięcy sześćset stóp, a jego siedemdziesiąt pięć mil H, jego pięćset mil. To za mało, aby dotrzeć do Alabugi. Na papierze Ukraińcy mogli zmodyfikować niektóre wersje, aby zwiększyć zasięg pocisku. W wersji Strike Uniwersytet Jagielloński dwadzieścia dwa może przenosić sześć granatów R P G siedem W M lub cztery miny moździerzowe kalibru osiemdziesięciu dwóch milimetrów z łącznym ładunkiem do czterdziestu pięciu funtów. Może dwa tysiące trzysta stóp z trzydzieści dwie stopy z... Mimo że ładunek U J dwa dwa jest za lekki, by zniszczyć ciężki pancerz czy wzmocnione struktury, jest idealny do zaskakujących ataków na magazyny z ropą i bronią. Pożary i wtórne wybuchy po początkowym uderzeniu mogą wciąż powodować poważne zniszczenia.
Oba bezzałogowy aparat latający były intensywnie wykorzystywane przez Ukrainę, zarówno na pierwszej linii frontu, jak i do coraz większej liczby ataków na rosyjskie obiekty wojskowe i energetyczne głęboko na terytorium Rosji. Nie byłoby więc zaskoczeniem, gdyby użyto ich ponownie. Co stało się ich celem? Celem był zakład produkujący drony w irańskim stylu Shahid, ich rosyjskie warianty, drony Geran i Decoy. Ale to nie jest tylko stara fabryka dronów. Wygląda na to, że jest to ta sama ważna instalacja, która została po raz pierwszy ujawniona w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Według przecieków, na które powołuje się Washington Post, Rosja uruchamia produkcję w Jelabudze w Tatarstanie, gdzie zamierza zbudować sześć tysięcy dronów bojowych, jak podano w sierpniu bieżącego roku. Do dwa tysiące dwudziestego piątego roku R zakładano znaczne zwiększenie produkcji rosyjskiej wersji irańskich dronów Shahid, co pozwoliłoby na ulepszenie przestarzałych technik produkcyjnych Iranu. Wcześniej prace przygotowawcze do budowy fabryki zostały uchwycone na zdjęciach satelitarnych Maxar Technologies i opublikowane przez Biały Dom. John Kirby, ówczesny rzecznik Rady Bezpieczeństwa Narodowego Stany Zjednoczone Ameryki, przewidział, że fabryka może być operacyjna w ciągu roku, co okazało się trafne. Według Andrija Kowalenko, urzędnika w Radzie Bezpieczeństwa Narodowego i Obrony Ukrainy, w dwa tysiące dwudziestego czwartego roku roku w Alabuga wyprodukowano ponad sześć tysięcy dronów Shahid i tysiące dronów Wabików. W dwa tysiące dwudziestego piątego roku roku Rosja planuje produkcję osiem do dziesięciu tysięcy Shahidów lub Geranów i piętnaście tysięcy Wabików w zakładach w Alabuga. Nie jest jasne, czy cele są nadal osiągalne po strajku. Sztab generalny poinformował, że potwierdzono trafienia i eksplozje w obszarze celu, a szkody wciąż są oceniane. Ale to prawdopodobnie nie pierwszy raz, kiedy Ukraina uderzyła w zakład w Jelabudze. Nieco ponad rok temu, drugiego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Podobno Ukraina uderzyła w obiekty przemysłowe w Tatarstanie w Rosji, w tym w zakład produkujący drony bojowe typu Shahid. Służba prasowa Tatarstanu potwierdziła atak dronów na obiekty przemysłowe w Jelabudze, twierdząc, że działalność przedsiębiorstw nie została zakłócona. Ile fabryk dronów może mieć Rosja w jednej strefie przemysłowej? Najprawdopodobniej to ten sam zakład, który został ponownie trafiony. Tego samego wieczoru, w dwa tysiące dwudziestym czwartym, ukraińskie drony uderzyły też w jedną z największych rosyjskich rafinerii ropy w Niżnym Kamsku w Tatarstanie. Według źródła w Służba Bezpieczeństwa Ukrainy, uderzenie dotknęło główną instalację do przetwarzania ropy w rafinerii o rocznej zdolności produkcyjnej około ośmiu milionów ton, co stanowi dwa i sześć dziesiątych procent całkowitej rocznej zdolności przetwarzania ropy w Rosji, powiedział źródło. Był to najnowszy z serii ukraińskich ataków na rosyjskie obiekty naftowe, które według Bloomberga zakłóciły już dwanaście do czternastu procent całkowitej zdolności rafineryjnej Rosji. To musi boleć, zwłaszcza dla narodu tak silnie zależnego od dochodów z ropy.
Kilka dni temu Ukraina zaatakowała kolejny cel związany z dronami, tym razem w Kursku, poza zakładem w Alabudze. Ukraina nadal kontroluje niewielki obszar terytorium Rosji w obwodzie kurskim. Po ośmiu miesiącach okupacji została w marcu ostatecznie wyparta ze swojego głównego punktu oporu w Sudzie. Siergiej Szojgu, sekretarz Rady Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej, oświadczył dwudziestego trzeciego kwietnia, że cały obszar regionu kurskiego wkrótce zostanie oczyszczony. Biorąc pod uwagę przesunięcie priorytetów Ukrainy na pilniejsze odcinki frontu, wydaje się to prawdopodobne. Ukraina udowodniła, że jej drony nadal mogą uderzać w terytorium Rosji, nawet gdy jej wojska i artyleria nie mogą. dwudziestego pierwszego kwietnia Sztab Generalny poinformował, że dwa dni wcześniej ukraińskie siły powietrzne zaatakowały rosyjskie miejsce startu dronów niedaleko wsi Tekino. Według oświadczenia w ataku zginęło do dwudziestu operatorów dronów. Rosyjskie siły rzekomo wykorzystywały ten obiekt do przygotowywania i uruchamiania dronów rozpoznawczych, bojowych oraz first person view, czyli dronów z widokiem z pierwszej osoby. Zdjęcia dostarczone w raporcie wydają się potwierdzać duży wybuch w wiosce. Raport ukazał się dzień po propozycji prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego do trzydziestodniowego zawieszenia broni w zakresie ataków dronów i rakiet dalekiego zasięgu na infrastrukturę cywilną. Wielkanocne zawieszenie broni, zaproponowane przez prezydenta Rosji Władimira Putina, zakończyło się częściowym sukcesem. Zełenski zauważył, że ciche syreny alarmowe w wielkanocną niedzielę skłoniły go do zaproponowania zawieszenia broni w atakach powietrznych. Na linii frontu obie strony zgłaszały liczne naruszenia rozejmu przez drugą stronę. Ukraina zgłosiła ponad trzy tysiące naruszeń ze strony Rosji, a Rosja twierdziła, że Ukraina dopuściła się prawie pięć tysięcy takich naruszeń. Pojawiły się jednak doniesienia o wstrzymaniu walk na niektórych odcinkach frontu, a nagrania pokazywały, że obie strony wykorzystują przerwę, aby ewakuować zabitych i rannych. Na całym siedemsetpięćdziesięciomilowym froncie toczą się ciężkie walki z udziałem setek tysięcy żołnierzy na niezliczonych pozycjach. Zwykle mija kilka dni lub tygodni, zanim wszystkie jednostki po obu stronach w pełni wprowadzą w życie zawieszenie broni. Być może to częściowe wdrożenie było najlepszym możliwym rozwiązaniem w tak krótkim czasie. Rosja odrzuciła propozycję Zełenskiego, a ataki wznowiono z co najmniej taką samą intensywnością jak przed wielkanocnym rozejmem. Tego samego wieczoru, gdy Ukraina zaatakowała Alabugę, Rosja przeprowadziła masowy atak dronami i rakietami. Ataki odbywały się prawie każdej nocy, ale ten wydaje się być największym nalotem Rosji od Bożego Narodzenia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku roku. Ukraińskie siły powietrzne podały, że wystrzelono sto czterdzieści pięć dronów i siedemdziesiąt pocisków. Według doniesień z nich zestrzelono czterdzieści osiem pocisków i sześćdziesiąt cztery drony, a kolejne sześćdziesiąt osiem dronów zniknęło z radarów. Drony wabiki, które są używane do dezorientacji lub marnowania obrony powietrznej, prawdopodobnie przebiły się bez zestrzelenia lub spowodowania szkód.
Balistyczne pociski Iskander-M czy analogi północno-koreańskie K N dwadzieścia trzy K H jeden zero jeden oraz pociski manewrujące kaliber K H pięćdziesiąt dziewięć lub K H sześćdziesiąt dziewięć. Pociski powietrze-ziemia Shahid lub Geran oraz inne typy dronów zostały użyte w ataku. Pociski i drony, których nie zestrzelono, trafiły głównie w Kijów i Charków. Ukraiński minister spraw wewnętrznych Ihor Klimenko powiedział, że obwody Charków, Żytomierz, Dniepropetrowsk, Chmielnicki, Połtawa, Sumy i Zaporoże również zostały uderzone. Interesujące, że raport sił powietrznych nie wspomina o zestrzeleniu żadnych pocisków Iskander. Niektóre nagrania eksplozji w Kijowie rzeczywiście sugerują dodatkowy ładunek Iskanderów. Iskander może przenosić ładunek o masie około tysiąc pięćset funtów, podczas gdy pozostałe pociski użyte w ataku mają tysiąc funtów. Niektóre z tych eksplozji wyglądały groźnie. Rosyjskie Ministerstwo Obrony oświadczyło, że ich siły zaatakowały ukraińskie przedsiębiorstwa przemysłu lotniczego, rakietowego, kosmicznego i opancerzonego. Poinformowano o osiągnięciu celów ataku i trafieniu wszystkich obiektów. Jednak na miejscu obraz przedstawia nieco inną historię. Burmistrz Charkowa Ihor Terechow poinformował, że w ciągu nocy miasto było celem dwudziestu czterech ataków dronów i rakiet. Ataki zraniły jedną osobę i uszkodziły wielopiętrowe budynki mieszkalne, klinikę, szkołę, hotel i przedsiębiorstwa przemysłowe. W obwodzie charkowskim cztery osoby zostały ranne w wyniku rosyjskich ataków dronów w Kupiańsku i Churchiw, poinformował gubernator Olesjan Ebow. Ratownik medyczny ranny w podwójnym rosyjskim ataku w obwodzie żytomierskim. Dwie osoby zostały ranne w społeczności Nedrahajliw w obwodzie sumskim, a na zachodzie obwodu chmielnickiego w rosyjskim ataku ucierpiało dwóch ludzi, w tym dziecko, jak poinformował gubernator Serhij Tiurin. W ataku uszkodzono również punkt dystrybucji gazu, dwa budynki mieszkalne i budynek mieszkalny. Ale głównym celem ataków była wyraźnie stolica. Seria eksplozji wstrząsnęła Kijowem około pierwszej w nocy czasu lokalnego, a następnie doszło do kolejnych eksplozji około czwartej rano. Ukraińska służba ratunkowa poinformowała, że w wyniku ataku zginęło dwanaście osób, a dziewięćdziesiąt cywilów, w tym sześć dzieci, odniosło obrażenia. Szef wojskowej administracji Kijowa, Timur Tichaczenko, poinformował o pożarach w budynkach mieszkalnych, komercyjnych oraz samochodach. trzydzieści jeden z rannych ofiar pozostaje w szpitalu, powiedział burmistrz Kijowa Witalij Kliczko, dodając, że trwa operacja ratunkowa, aby wydobyć ofiary spod gruzów. Później okazało się, że przyczyną śmierci było uderzenie pocisku w budynek mieszkalny. Według Zełenskiego pocisk nie był rosyjski, a wyprodukowany w Korei Północnej. Według wstępnych danych Rosjanie użyli pocisku balistycznego produkcji Korei Północnej.
Nasze służby specjalne sprawdzają wszystkie szczegóły, powiedział Zełenski na dziesiąty, nie podając więcej szczegółów. Ukraińskie śledztwa dotyczące szczątków pocisków z rosyjskich ataków z początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku roku wykazały, że Rosja użyła przeciwko Ukrainie północno-koreańskich pocisków balistycznych Kim Iskander. Te pociski analogiczne do rosyjskich Iskanderów K N dwa trzy i K N dwa cztery mogą przenosić głowicę o masie jednej tony, mocniejszą niż rosyjski odpowiednik. Okazały się wadliwe, więc Rosjanie najwyraźniej przestali ich używać w połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Andrii Kostin, szef prokuratury generalnej Ukrainy, przekazał, że blisko pięćdziesiąt procent północno-koreańskich pocisków wystrzelonych przez Rosję na Ukrainę zimą dwa tysiące dwudziestego czwartego roku roku eksplodowało w powietrzu, nie docierając do celu. Bardziej prawdopodobne, że pocisk, który uderzył w budynek, to Iskander. Według szacunków dwieście Iskanderów, mogąc produkować czterdzieści miesięcznie, przy koszcie od jeden przecinek sześć do dwóch milionów za sztukę, nietypowe jest dla nich marnowanie Iskanderów na mało wartościowe cele, jak budynki mieszkalne. Całkiem możliwe, że Putin wysyłał Zelenskiemu bezwzględne przesłanie. Wcześniej tego dnia wysiłki Stany Zjednoczone Ameryki jako mediatora pokojowego wydawały się zagrożone. Zelenski stanowczo sprzeciwił się amerykańskiej propozycji, by Ukraina uznała Krym za terytorium Rosji. Kreml ponowił żądania dotyczące zawieszenia broni. Należą do nich uznanie przez Ukrainę Krymu i czterech obwodów okupowanych przez Rosję za terytorium rosyjskie oraz wycofanie wszystkich sił z obszarów tych obwodów znajdujących się pod jej kontrolą. Obejmują one również neutralność Ukrainy, brak członkostwa w NATO oraz zaprzestanie zachodniego wsparcia militarnego. Kijów odrzuca to wszystko z miejsca. Putin mógł więc dać upust swojemu gniewowi, mordując więcej niewinnych albo może ukraińska obrona powietrzna trafiła rakietę lecącą do cenniejszego celu, co skierowało ją na budynek. Jeśli tak było, cel był prawdopodobnie związany z ukraińską instalacją dronów. W tej chwili Putin wydaje się być zobsesjonowany zniszczeniem ukraińskich możliwości dronów i to z bardzo dobrego powodu. Ostatnie ataki dronów na Alabugę i Kursk pokazują, że Ukraina stanowi dla Rosji poważniejsze wyzwanie niż tylko utrapienie. Rosyjska i ukraińska obrona powietrzna skutecznie radzi sobie z tradycyjnymi zagrożeniami powietrznymi. Rzadka obecność myśliwców bojowych obu stron w zasięgu wrogiej obrony powietrznej jest tego dowodem. Nawet najbardziej zaawansowane rosyjskie radary mają problemy z wykrywaniem nisko latających zagrożeń, takich jak ukraińskie drony bojowe. Jeśli nie można wykryć celu, nie można go zestrzelić. To jeden z głównych powodów rosnącej liczby skutecznych ataków ukraińskich dronów. Innym jest ogromna wielkość Rosji, jak ujmuje to generał brygady H U R Jurij Shiol. Mają jedną dużą zaletę, mają dużo obron, ale mają też jedną dużą wadę – ogromne terytorium. Żadna ilość sprzętu nie jest w stanie ochronić całej Rosji. Innym czynnikiem sukcesu ukraińskich ataków dronów w Rosji jest pomoc od wewnątrz.
Shiol mówi, że drony do głębokich uderzeń się poprawiają, głównie dzięki Intelowi. H U R znajduje coraz więcej Rosjan chętnych do pomocy Ukrainie, na tyle, że ustawiają punkty nawigacyjne sprzętu coraz dalej w głąb Rosji. Skuteczność naszych dronów pokazuje, że mają więcej zdrajców, o których powinni się martwić. Z powodu większej liczby osób ustawiających specjalne systemy kierujące naszymi dronami, zauważa. Ale głównym czynnikiem jest oczywiście poprawiająca się jakość i zasięg samych dronów. W marcu Ukraina ogłosiła najnowszy postęp w trwającym wyścigu dronów z Rosją. Prezydent Zełenski podczas przemówienia siedemnastego marca poinformował o pomyślnym przetestowaniu drona o zasięgu ponad tysiąc osiemset pięćdziesiąt mil, trzy tysiące kilometrów per se. Choć szczegóły nowego drona są niejasne, uważa się, że to wersja długodystansowa drona z pociskiem Palianytsia, ogłoszona przez Zełenskiego w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Chociaż większość charakterystyk tej broni jest tajna, wiadomo, że Palianytsia jest napędzana silnikiem turboodrzutowym i jest wystrzeliwana z platformy naziemnej, a nie z samolotu czy statku. Uważa się, że przenosi ona około czterdziestoczterokilogramową głowicę, odłamkową lub inną, a jej zasięg wynosi około trzysta do czterystu pięćdziesięciu mil. Według filmu, który Ukraina przedstawiła publicznie, Palianytsia jest w stanie dotrzeć do dwudziestu lotnisk głęboko w Rosji. Jednym z nich jest baza lotnicza Sawoslajka, oddalona o około czterysta trzynaście mil od granicy ukraińskiej, która była jednym z czterech celów podczas masowego ataku powietrznego na Rosję czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ale z zasięgiem około pięciokrotnie większym niż Palianytsia, ten dron przynosi wiele atrakcyjnych nowych celów w zasięg. Podobnie jak dla Rosjan, Ukraina prawdopodobnie nadal będzie celować głównie w rosyjskie obiekty produkcji, magazynowania i wystrzeliwania dronów. czwartego kwietnia ukraińskie drony zaatakowały Saransk w rosyjskiej Republice Mołdawii, około siedemset pięćdziesiąt kilometrów od granicy z Ukrainą. Trafiony budynek zidentyfikowano jako fabrykę firmy Fiber Optic Systems. Rosyjski portal śledczy Insider zidentyfikował Fiber Optic Systems jako głównego producenta włókna optycznego w Rosji. W wyścigu o dominację w dziedzinie dronów, drony z włókna optycznego to obszar, w którym Rosja ma znaczącą przewagę nad Ukrainą. Te drony, w przeciwieństwie do większości dronów First Person View, nie są sterowane przez globalny system pozycjonowania, ale za pomocą kilometrów kabla światłowodowego łączącego je z kontrolerem. Przez to nawet stosunkowo wolne i proste drony są niemożliwe do zniszczenia przy użyciu obecnej technologii wojny elektronicznej. A wprowadzenie przez Rosję i masowa produkcja takich dronów dały ich ofensywie nową przewagę i były kluczowym czynnikiem w ich odzyskaniu Sudży. Nie jest jasne, jakie drony Ukraina użyła w ataku na Saransk, ile z nich uderzyło w budynek i jakie spowodowały szkody. Nie zgłoszono żadnych ofiar. Oczywiście dla obu stron cele związane z dronami są priorytetowe.
Ukraina rozwija również sposoby na przeciwdziałanie coraz bardziej zaawansowanej wojnie elektronicznej, czyli wojna elektroniczna. Wojna pokazała, że jest to najskuteczniejszy sposób walki z dronami. Teraz na linii frontu jest dziesiątki tysięcy zakłócaczy. Obrona przed dronami, które zabijają żołnierzy oraz niszczą pojazdy opancerzone, inne drony, infrastrukturę przemysłową, a nawet czołgi. Ukraina używa od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku czterowirnikowców Ghost Dragon produkcji estońskiej, które są ciągle ulepszane w miarę rozwoju wojna elektroniczna. Od grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku testowane są nowe wersje, które wykorzystują inteligentny system skakania po częstotliwościach, ciągle skanujący dostępne spektrum. Knezmadeje, chcesz niezakłócane pasma? Operatorzy mogą przełączać się między sześcioma pasmami radiowymi, by utrzymać kontrolę i transmisję wideo mimo wrogiego zakłócania. Dron został wzmocniony algorytmem odpornym na spoofing, który porównuje dane z nawigacji satelitarnej z czterech głównych systemów pozycjonowania. Globalny system pozycjonowania Galileo, chińskiego Baidu i rosyjskiego Globalnaja, Nawigacionnaja, Sputnikowaja, Sistema z danymi z sensorów pokładowych. To chroni przed zaawansowanymi atakami spoofingowymi. Próbują oszukać drony, by skłonić je do samozniszczenia, przekonując, że lecą znacznie wyżej niż w rzeczywistości. Podobnie jak rosyjskie drony z włókna optycznego, Ghost Dragon potrafi autonomicznie nawigować bez dostępu do globalnych systemów nawigacji satelitarnej. Aby określić pozycję, jeden gigaherc uruchamia sieć neuronową, porównującą widoki punktów orientacyjnych z mapą. Dokładniej, aby określić swoją pozycję, dron korzysta z widoków w czasie rzeczywistym z kamery optycznej skierowanej w dół i dopasowuje je do przechowywanych obrazów satelitarnych. To najwyższa technologia. Jeśli jednak technologia dronów nadal będzie ewoluować w obecnym tempie, nawet ten genialny wynalazek stanie się przestarzały w kilka lat. Ale drony nie. Dotyczy to zwłaszcza Ukrainy, walczącej przeciwko znacznie potężniejszemu przeciwnikowi. Według Serhaja Skorika, dyrektora handlowego kijowskiej firmy Covertus, specjalizującej się w walce elektronicznej, rakieta warta około miliona dolarów może zabić od dwunastu do dwudziestu osób. Ale za milion dolarów możesz kupić dziesięć tysięcy dronów, umieścić na każdym cztery granaty, a one zabiją tysiąc, a nawet dwa tysiące ludzi lub zniszczą dwieście czołgów. Drony mogą niszczyć fabryki oddalone o sześćset mil. Jak myślisz, która strona wygrywa wyścig dronów? I dlaczego? Jeśli uważasz, że Rosja ma przewagę, co Ukraina powinna zrobić, by odzyskać inicjatywę? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach i dziękuję jak zawsze za oglądanie.